Po bezpiecznym opuszczeniu kopalni powróciliśmy do domu, zmęczeni, lecz pełni nowych doświadczeń. Natychmiast przystąpiliśmy do pracy. Skorpion zaczął przygotowanie mojej nowej zbroi, podczas gdy ja zajmowałem się porządkowaniem i umacnianiem naszej bazy. Każdy z nas działał z zapałem, wiedząc, że nasze wysiłki przyczynią się do dalszego rozwoju i bezpieczeństwa naszej osady.
Dobra, dalej tędy. Z tego co ja rozumiem, to będzie tutaj odbicie dokładnie.
Diamenty.
No to zbieraj. No i Bajlando Dawix, jesteśmy.
Czekaj, czekaj, tutaj na dół pójdę.
Pójdziemy do tej mini fortecy, cośmy tam byli.
Gdzieś ty kurna pobiegł.
Ty, a spójrz se na mapie na to miejsce, gdzie było taka miejsce na walkę. Choćby. Jest czarny obszar, ale są takie te, nie? Końcówki choćby takie.
Ja tego nie widzę.
Powiem ci tak, to ewidentnie wygląda jak arena z bossem.
Gdzieś ty pobiegł.
Jakiś typowy. Dobra, czekaj. Teraz tak, popatrzmy. Nie idź nigdzie.
Przecież nie idę.
Dobra. Teraz nie tędy, nie tędy. Tam to Wardena zrespisz.
Tam jest ten cel przywołania.
Mhm.
Dosyć blisko.
Widzisz to? Widzisz to z białymi takimi końcówkami?
No taki widzę, no taki sploczek.
No, to właśnie przywołuje Wardena. A te z tam takimi tymi? Z tym mchem takim, co faluje, to właśnie to aktywuje to. Tym Wardenem. Rozumiesz?
To biegnę.
No nie polecam. Ja cię zbieram, nie biegam. Które to jest taki duży obszar, że mnie aż laguje.
Nie no, na wprost i później w prawo i w lewo.
Nie, teraz skręcamy. No teraz
To mówię, na wprost, w prawo i w lewo.
za bardzo. Tutaj.
Za bardzo, no.
Okej. I zaś prawo.
Ta i tu w prawo.
No tutaj na dole jest ten Warden.
Ale to nie tutaj.
No nie tutaj, ale jesteśmy wyżej. Tam trzeba w tamtą stronę.
No mówię, że na prawo trzeba przejść.
Stój, panie. Tamtą wodą do góry teraz.
Dokładnie.
Dawid nic nie widzę za bardzo.
Do góry płynę.
Można by się tam wybrać niby.
No to dobra, najpierw itemy odłóżmy.
Ale najpierw to ci lepszą zbroję zrobimy.
Już myślałem, że ci wodę butami <laughs> zakryłem.
Abym cię zabił za to. Oj.
No i na powierzchni.
W końcu.
Stary, ale mamy dobrą miejscówę.
Pod nami boss.
Mamy Wardena pod bazą.
Ale cały kompleks jaskiń mamy tam. Więc praktycznie nieskończoność mamy surowców. Chyba że im bardziej będziemy się
Mało jedynie żelaza, jeszcze mało węgla jedynie dostaliśmy.
W sumie wiesz co, byśmy mogli sobie jakiś taki magazyn zrobić. Albo od razu już jakiś taki ten... Kurwa, słowa zapomniałem. No co jakaś, żebyśmy składowali tak.
No magazyn, coś takiego.
Ale taki... No dobra. To... Kurwa, ten nos. I teraz tak, tutaj ja bym zrobił skarbiec. W tej jamie. Co myślisz?
Skarbiec?
Mhm.
Można zrobić.
Byśmy tam sobie odkładali te wszelkie takie złote bloki tego typu.
Mhm.
A tam na górze bym zrobił warownię. Na to. Panie Dawidzie.
A jak zrobić blok rudy żelaza przerobić?
Ale normalnie wkładasz kratkę i ci to przetwarza.
A, myślę, że trzeba przetopić to. Stary, ja wiem, dlaczego ci zamarzała woda.
Dlaczego?
Bo ja mam buty na lód.
Ja cię zamorduję, Dawid. Ja cię po prostu zamorduję.
I ja stałem koło tego. I to się rozmrażało, ale od razu przez buty się ten.
Ja ci poszedłem? Ja ci zamorduję.
Nie. Dobra, to co, robimy skarbiec teraz.
Już teraz?
No, mogliśmy już zacząć, bo jak na razie mamy dużo surowców, a tak skrzynka nie będziemy. Albo kuźnię, o. Co myślisz?
Kuźnia?
Myśmy sobie tam surowce odkładali.
No tak też możemy zrobić.
Bo tego to nie na oczy w ogóle. A, i ogarnąć już jakiś ten lepszy pancerz.
Tam się stal przepala.
No właśnie się już przypaliło, ale nie dużo.
A w drugiej skrzynce jeszcze się przepala ten. W drugim piecyku żelazo.
Słuchaj, to tak, chcesz mieć taką zbroję jak ja mam? Husarską.
No myślę, że tak.
No to będziemy mieli właśnie, to będzie nasz symbol, powiedzmy. Będziemy husarą polską. <laughs> Dobra. Musisz mi skórę z królika załatwić.
Skórę z królika, to muszę lecieć na pustynię w takim razie.
Ale tutaj też się respi. Na zimie.
Znaczy nie, w sensie na ten teren tam, to taki...
Zimowa pustynia, tak to powiedzmy.
No, taki zimowy, łatwy teren, tam gdzie prawie bossa spotkałem, to tam były króliki.
Ty tam kurwa bossa spotkałeś?
Do tego Frost coś tam.
No to był boss.
Prawie go... No to prawie go spotkałem, ale uciekłem, tak.
I dobrze.
Więc jedyna opcja to tam. Tam na 100% będą króliki.
To szukaj.
Teraz?
To za dnia, który już będzie dzień?
Za dnia. Jest 12 w nocy.
Który już Który będzie już dzień, ja się pytam.
A skąd ja mam wiedzieć?
To przy montowaniu sobie będziesz musiał liczyć.
No tak będę robił. A w Minecrafcie to 13.
Masz tu, bo ja sobie zrobiłem lepszy. Patrz, jaki ja mam.
Wyglądasz jak...
O kurwa, szczur.
No mówię ci, że szczur. A to...
A tego zostaw, ten wełniany, to będzie dla Folopy, jak kogoś spotkamy. Podarunek. Ale nie tu, bo tu są surowce.
Ojojoj, znasz się, znalazł się.
Kuźni. What the fuck?
Aha.
Najazd!
<laughs> No jasne.
Trafiłem.
Zabito. Nie spaliśmy paru dni, dlatego.
Chodź tu. Zamordowane. Książka dropła.
No to git.
A, no speeda jedynie.
Po czym się robi super atak?
Zależy po co se ustawisz.
Mhm.
O kurwa, kolejny?
Znowu. Ale że 3.
Ja!
Headshot.
Kurwa, i najazd mamy normalnie.
Leży, jeszcze jedna. Leży.
Mam błona dropnął. Też będzie do czegoś.
No to niezłe mają. Węgiel nam się kończy i to bardzo szybko.
Będzie trzeba coś zrobić.
Jak już to węgiel drzewny jeszcze ogarnę.
Czekaj, ja ci zbroję robię.
Ale to masz, potrzebujesz tej króliki. Królika zbroi.
No ale na razie inne części mogę ci też chyba skrafcić, nie?
Tej. Chyba że tak.
Dobra, masz to i to. Będziesz miał lepsze.
5 do zbroi. Stary. To wygląda jak jakiś, kurde, Iron Man.
A to możesz wywalić już. Proszę włożyć. Chodź spać.
Idę, idę.
<clears throat> I co tarczę ustaw.